Proszę wszystkich o uwagę. Przed nami bardzo trudna misja. Nasi informatorzy donoszą, że niedawno uprowadzony przez żelazny kciuk Fryderyk Kwasigroch znajduje się w ich tajnej bazie mieszczącej się na południu Piernikowic Małych. Zostaniecie tam przetransportowani helikopterem pożyczonym od naszych ziomali z drużyny L sześć, który następnie posłuży jako wsparcie z powietrza podczas dalszej części misji. Zrozumiano? Helikopter odstawi was trzynaście kilometrów od bazy wroga. Resztę drogi będziecie musieli pokonać piechotą, aby zminimalizować ryzyko zostania wykrytym. Kiedy już będziecie w odległości zero przecinek pięć dziesiątych kilometra od bazy wroga, rozdzielicie się na dwa oddziały. Jaś aplikacja cztery oraz Barabasz pójdą przodem jako oddział uderzeniowy. Natomiast H K C i Pomścibór zajmą wygodną pozycję na dachu pobliskiego opuszczonego domu i będą was wspomagać z daleka karabinem snajperskim. Następnie oddział uderzy. Cóż, uderzy na bazę wroga. Zabije wszystkich i uratuje Fryderyka Kwasigrocha, by następnie przetransportować go w bezpieczne miejsce i czekać na helikopter ewakuacyjny. W tym czasie pierwszy helikopter odetnie wszelkie wsparcie wysłane przez żelazny kciuk. Jakieś pytania? Dobrze. Pamiętajcie, nie bierzemy zakładników.
Tak jest!
To mi się podoba.
Jesteśmy blisko bazy wroga. Oddział B. Raport.
Widzisz coś?
Czysto. Dzięki, idziemy dalej.
Nie widzę ich nigdzie! Osłaniaj mnie! Niczego nie widzę!
A! A!
Nic z tego! Idź beze mnie! Chyba zostałem po ciemnego. Panie Kwasigroch, czy to pan?
O ja.